Chrześcijanin może mieć e, jakiekolwiek konflikty. E, dzisiejsze kazanie urodziło się podczas studiowania u nas na naszej grupie e, dziejów apostolskich. Ostatnimi czasy nasza grupa właśnie studiuje to, e, to zagadnienie z dziejów apostolskich. E, I tam w piętnastym rozdziale e, pojawia nam się taki poważny konflikt. Czy wy w swoim życiu zdarza się wam prowadzić konflikty? Przypomnijcie sobie sytuację, kiedy coś proponowaliście, a druga osoba była przeciw. Kiedy przekonywaliście ją, używaliście wszelkich argumentów, a tak jakbyście głową o mur uderzali, tam trwało podważanie wszystkich argumentów, przeciwstawne stanowisko. No i narastała frustracja, tak? Narasta zdenerwowanie, narastają emocje, no i, i coraz dalej się posuwa ta dyskusja, prowadzi do tego, że zaczynają się wymiana zdań, epitetów między dwoma stronami, zaczyna się no, gniewanie, uraz, no i często się kończy, że jakieś wyciszenie <laughs> kilkudniowe. <laughs> Tak to nieraz naturalnie wygląda, spory. Ale wiecie co, kiedy obserwowaliśmy ten spór, który urodził się w dziejach apostolskich, tam zastanowiło mnie kilka rzeczy. Przytoczę może cały kontekst, jaki tam się wydarzył. Sylas był posłany jako opiekun zboru w Antiochii i tam byli, zaczął się ten zbór od Żydów. Żydzi się nawrócili do Jezusa, po czym zaczęli też przy, przyjmować wiarę Grecy i coraz więcej się nawracało. Sylas ściągnął do tej służby Pawła i tam w tym zborze działali i bardzo dobrze tam, tam szła ta służba, nawracali się poganie, przychodzili do zboru, coraz silniejsza była ta grupa. Bóg wspaniale działał przez cudy, cuda, znaki i, i jakby ta społeczność rosła. I wtedy w piętnastym rozdziale Dziejów Apostolskich pojawia się grupa misyjna. <laughs> Z Judei natomiast przybyli pewni ludzie, którzy zaczęli nauczać braci, że jeśli nie zostaną obrzezani zgodnie ze zwyczajami Mojżesza, nie dostąpią zbawienia. Gdy na tym tle doszło do poważnego zatargu i sporu między Pawłem i Barnabą a nimi, postanowiono, że Paweł i Barnaba oraz kilku spośród nich uda się w tej sprawie do apostołów i starszych do Jerozolimy.
Wyprawieni zatem przez Kościół ruszyli przez Fenicję i Samarię, szczegółowo opowiadając o nawróceniu pogan i sprawiając tym wielką radość wszystkim braciom. Taki jest, zarysowuje się pierwszy spór, na który trafiamy w pierwszym, piętnastym rozdziale Dziejów Apostolskich. Drugi spór w tym, w tym rozdziale pojawia się na końcu, w trzydziestym szóstym rozdziale, kiedy... A to może, może później, może omówmy na razie ten pierwszy spór, może nie będziemy mieszać dwóch na razie. Ten spór to był spór na gruncie wiary, tak? Na gruncie głównych założeń, doktryny. Tutaj to było bardzo poważne. Ale wiecie co, rzuciło mi się w oczy, studiując ten, ten fragment na grupie domowej, rzuciło nam się w oczy, że oni po tym zatargu szli z radością, opowiadali wszystkim braciom o nawróceniu pogan. Cóż za dziwna sytuacja, spięcie, zwarcie, a oni idą, ci adwersarze, razem i mówią, jak to wspaniale Bóg działa wśród pogan i sprawiają radość y, wszystkim braciom. Mówię, to coś niezwykłego. Zazwyczaj po takich starciach, no jak, jak przejdziemy tą ścieżkę, o której powiedziałem, pokazałem, no kończy się naprawdę na, na urazach i, i nikt, nikt nie chce ze sobą mieć nic wspólnego. A tutaj widzimy, oni idą w dobrej komitywie do starszych, zostali wysłani po, po instrukcję. Jak, co dalej się dzieje z tym, w tym sporze? Zeszli się apostołowie i starsi, aby tą sprawę rozstrzygnąć. I gdy ją długo rozpatrywano, powstał Piotr i powiedział do nich: drodzy bracia, wy wiecie, że Bóg już dawno wybrał mnie spośród was, aby z moich ust poganie usłyszeli słowo dobrej nowiny i uwierzyli. No i w dalszej części Piotr mówi: przecież wierzymy, że zostaliśmy zbawieni dzięki łasce Pana Jezusa, zupełnie tak samo jak oni. No i tutaj zwrócił znowu na moj, moją uwagę język, w którym Piotr zwraca się no, też do tej części, która jasno wzywała twardo do tego, żeby obrzezać yy, i nakazać, aby przestrzegali prawa Mojżesza tych nowo nawróconych pogan.
Zauważcie, jakim językiem posługuje się Piotr. Mówi, kochani bracia. <laughs> Znowu narzuca się coś innego, tak? Narzuca się duch łagodności, słowo łagodności, którym, którym mówi. Piotr powołuje się na to, w co razem wierzą. Podkreśla wspólnotę, to, co razem wyznają. Aczkolwiek ostro zaznacza też yy, swoje stanowisko. Mówiąc, dlaczego te, więc teraz chcecie narażać się Bogu, wkładając na kark uczniów jarzmo, które nie, nie, którego nie mogli unieść nasi ojcowie. Słuchajcie, no żeby nie był taki oderwany od kontekstu ten fragment, bo, bo mówimy o jakimś sporze z, no, sprzed dwóch tysięcy lat blisko, to powiem wam, że takie spory dziś też nas dotyczą. Nie wiem, czy wiecie, ostatnio na synodzie Kościoła, nasz pastor też tam był, odbyło się głosowanie w takiej też kwestii ważnej dla Kościoła, a mianowicie, czy kobiety mogą zajmować pozycję pomoc, pomocy pastorskiej, tak? Czy pastorów pomocniczych. I, i też tak, taka dyskusja toczyła się, argumentowano i, i przytaczano różne argumenty. Tak jak ci, tak jak w tamtym czasie w Jerozolimie na poparcie tej tezy było na pewno prawo Mojżesza, było jasno wskazanie na temat tego, co trzeba zrobić, żeby przyłączyć się do ludu izraelskiego. Tak i w dzisiejszych czasach też znajdą się fragmenty, które tutaj powołują adwersarze obydwu stron. I jak, jak wtedy, jak ten spór jest prowadzony? Myślę, że ważne jest, żeby podkreślać, obserwować, jak Bóg działa. Oni też tutaj w tym momencie powoływali się na to, jak Bóg działa wśród pogan. To był też dowód tego, że Bóg, Bóg działa, Bóg potwierdza, stoi za tym Jego łaska. Także narzuca się taki, takie pytanie, jak prowadzić spór? Jak prowadzić spór po chrześcijańsku? I czy zawsze jest tak różowo? Czy zawsze jest tak pięknie, że zgodzimy się, znajdziemy jakiś kompromis, znajdziemy wspólne stanowisko Tak jak apostołowie byli w stanie jedno, jednomyślnie uchwalić, znaleźć jakiś kompromis, powiedzieć, żeby przestrzegali tylko jakichś wytycznych konkretnych ci nowo nawróceni i żeby cieszyli się z Bożego zbawienia. No, mamy też konflikt niestety, który dalej, dalej się pojawia, kiedy Paweł i Sylas wrócili z dobrą wieścią do zboru w Antiochii, nauczali tam braci i, i Paweł wtedy powiedział do Barnaby: powróćmy już do tych wszystkich miast, w których głosiliśmy słowo Pana i odwiedźmy tam braci. Sprawdźmy, jak się mają. Sprawdźmy, jak się mają. Barnaba jednak zamierzał zabrać z sobą również Jana, zwanego Markiem. Paweł natomiast obstawał przy tym, że lepiej nie zabierać z sobą kogoś, kto opuścił ich w Pamfilii, nie brał już udziału w ich dalszej pracy. Na tym tle doszło między nimi do ostrego sporu, tak że się z sobą rozstali. Barnaba zabrał Marka i odpłynął na Cypr. Paweł natomiast, polecony przez braci łasce Pana, dobrał sobie Sylasa i także odszedł. Przechodzili razem przez Syrię i Cylicję, umacniając tamtejsze kościoły. Tutaj widzimy drugi spór, który zakończył się odmiennie od tego pierwszego. Widzimy, że tutaj panowie dość mocno, że tak powiem, obstawali przy swoich stanowiskach, przy... No oczywiście nie była to tak kluczowa, tak kluczowa sprawa, tak? To była rzecz taka trochę drugorzędna może, kogo wezmą ze sobą na misję. Natomiast dość, dość mocno zarysowali swoje stanowiska i jasno Paweł powiedział, że nie chce brać ze sobą Marka, który ich opuścił wcześniej. Natomiast Sylas bardzo chciał go zabrać, no i postanowili się rozstać, żeby pełnić dalej służbę Pana. Na pierwszy rzut oka widzimy tutaj negatywne rozwiązanie tego, tego sporu. Widzimy rozstanie, widzimy ostry spór między braćmi, którzy dokonali wielkich dzieł wcześniej, których Bóg używał. Natomiast na grupie żeśmy rozważali te dalsze dzieje tych dwóch braci i zauważyliśmy, że darzą siebie dużym szacunkiem dalej. W listach apostoła Pawła powoływany jest Sylas jako osoba godna zaufania. Paweł wzywa do więzienia Marka w, w późniejszym czasie, prosi o przysłanie Marka, bo go bardzo potrzebuje. Więc widzimy, że ich relacje układają się bardzo pozytywnie, pomimo tego spięcia, które mieli. I to znowu daje mi do myślenia.
Jak prowadzić taki spór, po którym można z werwą iść dalej, głosić słowo Pana, dalej zdobywać dla Niego duszę? Jak taki spór można prowadzić, żeby no właśnie nie czuć się potępionym, tak? E, tutaj musimy to jasno powiedzieć, że panowie musieli dbać o autorytet drugiego adwersarza, musieli szanować się, bo tylko w ten sposób mogli wyjść bez szwanku, że tak powiem, z takiego sporu. Nie mogli się na pewno obrazić, brać tego osobiście, bo gdyby brali to osobiście, no na pewno nie byłaby dalsza możliwa ich współpraca, czy nie, nie, nie byliby pozytywnie tak, nie, nie opowiadaliby tak o drugiej osobie pozytywnie w dalszej części swojej służby. Obserwujemy, że nie byli małostkowi w tym, w tym stanowisku. Przeszli jakby do porządku dziennego nad różnicą zdań i dalej wykonywali swoją służbę, do której ich Bóg i Kościół powołał. I odnosili w tej służbie sukcesy. Jak taki spór właśnie jest prowadzony? Myślę, że przede wszystkim no tutaj ważne jest o tym, żeby nie zapominać o tym, o tej nadrzędnej prawdzie, że jesteśmy dziećmi tego samego Pana Boga, że wszyscy jesteśmy, należymy do Niego, że ta druga osoba jest też prowadzona przez Niego, też jest y, y, przez Niego używana. Nie powinniśmy być małostkowi na pewno. Na pewno nie powinniśmy w ten sposób patrzeć na to, że skoro w czymś się nie zgadzamy, to już nie ma dalszego pola do współpracy, nie ma dalszego pola do relacji. Jest obrażenie i, i jak gdyby no, nie ma dalszej, dalszej, czego zbierać już. Myślę, że trzeba tutaj założyć, że nie pielęgnuje się urazy. Jeśli nawet powstaje taka uraza, nie możemy jej pielęgnować, podtrzymywać w sobie, do niej wracać. Musimy pamiętać, że ta osoba jest właśnie też Bożym dzieckiem, jest właściwą, właściwym, powołanym przez Pana człowiekiem. Rozważaliśmy to, że Kiedy taką postawę mieli, pomimo tego, że nie zgadzali się w czymś, Bóg mógł ich używać dalej, mogli, Bóg mógł nawet podwoić ich oddziaływanie, bo tak tworzyli jedną grupę misyjną, tak powstały dwie grupy misyjne, objęły inne obszary swoim działaniem. Bóg pobłogosławił nawet tą sytuację, wykorzystał ją ku dobremu, żeby Jego słowo się rozszerzało, żeby jeszcze więcej ludzi poznało Jego dobrą nowinę. Zarysowują nam się takie dwie, dwie możliwe roz- sposoby rozwiązywania sporów. Jeden z nich to dyskusja w celu osiągnięcia kompromisu, wypracowywanie starannie, długotrwale jednego stanowiska, zachowując szacunek dla drugiej osoby, pielęgnując relacje dobre. Druga, drugi rozwiązanie sporu to podzielenie, tak? To jest wykonywanie oddzielnie jakichś działań, natomiast pamiętanie o tym, że mamy wspólny cel, że dalej mamy wspólną rolę do wykonania, nawet jeśli w czymś się nie zgadzamy, możemy być używani do wspólnego celu. Ja bym chciał jeszcze przytoczyć jeden taki, taki spór, który był prowadzony. Taki spór mamy zarysowany między Abrahamem i Lotem. Wiem, że druga grupa też to, to, tą część Biblii studiuje, żywot Abrahama. I tam w pierwszej Mojżesz, Mojżeszowej, trzynastym rozdziale widzimy pewien spór, który zarysował się między Abrahamem i Lotem, jego bratankiem. Panowie razem wędrowali, Pan Bóg ich błogosławił, rozmnażał ich stada, mieli wielki majątek, byli razem, ale brakowało dla nich ziemi. A Lot, który wędrował z Abrahamem, również miał owce i bydło. Rozstawiał on własne namioty. Dobytek obu stał się tak wielki, że nie mogli obozować obok siebie. Brakowało na to miejsca. Na tym tle doszło do sporu między pasterzami stad Abrahama a pasterzami stad Lota. W kraju mieszkali wówczas Kananejczycy i Peryzyci. Abram zwrócił się więc do Lota. Nie dopuśćmy do sporu między nami. Niech też nie kłócą się nasi pasterze. Ostatecznie jesteśmy braćmi. Czy, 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 czyż cały ten kraj nie stoi przed tobą otworem? Rozstańmy się. Jeśli zechcesz pójść w lewo, ja udam się w prawo. A jeśli postanowisz iść w prawo, ja wyruszę w lewo.
Tutaj widzimy jeszcze inne podejście do sporu. Abraham jest nazwany mężem wiary, jest naszym ojcem nazwany ojcem wiary, więc myślę, że możemy czerpać z niego pewien przykład. I widzimy tutaj bardzo ciekawe rozwiązanie. Jest to ustąpienie ze stratą. Abraham, widząc konflikt interesów, proponuje, że ustąpi, że się wycofa i że da pierwszeństwo Lotowi do wyboru kierunku i wyboru terenu, który wybierze. Cóż za nielogiczne postępowanie, tak? Tym bardziej, że ziemia, w której byli, to była ziemia po jednej stronie pustynia, po drugiej stronie żyzny, żyzna nizina Jordanu, pełna wodę i, i zieleń. Abraham natomiast postanawia ponieść stratę, wierząc, że Bóg się o niego troszczy, wierząc, że Bóg wyrównuje jego, jego straty. I w dalszej części widzimy, że Lot wybrał oczywiście korzystniejszą y, z punktu widzenia fizycznego część, y, zieloną właśnie tą nizinę wśród Jordanu, wzdłuż Jordanu i tam postanowił paść swoje stada. Abraham musiał zadowolić się mniej atrakcyjną częścią tej, tej krainy. Natomiast widzimy, jak Bóg wy, wy, wyrównał mu tą stratę. Widzimy, jak Pan Bóg go pobłogosławił i natychmiast pojawiła się po tym obietnica Pana Boga, że Bóg mu da ziemię, na którą patrzy, cały okręg, który widzi i że będzie błogosławił mu. Też zauważamy ten szacunek, który, który jest między obydwoma. Pomimo że trwają sprzeczki, ich, ich pracownicy się ze sobą spierają, kłócą, ich następuje konflikt interesu, nie starcza dla nich obu miejsca. Abraham podkreśla to, że są braćmi. Abraham nie chce dopuścić do poróżnienia między nim a Lotem. Podkreśla cały czas, że są braćmi. No to zdecydowanie koresponduje z przykazaniami naszego Pana Jezusa, które widzimy w kazaniu na górze, w Mateusza pięć trzydzieści osiem, kiedy Jezus mówi, jak powinniśmy postępować, się nie mścić. E, oczywiście jest to wyższy stopień wtajemniczenia, <laughs> na pewno. <laughs> Ale musimy nawiązywać do najlepszych. <laughs> Pan Jezus się wypowiada. Wiecie, że powiedziano oko za oko, ząb za ząb. Ja natomiast wam mówię, nie odwzajemniajcie zła. Temu, kto ci wymierzy prawy policzek, nadstaw również lewy. Temu, kto cię pozywa do sądu i chce zabrać tunikę, zostaw również płaszcz. Kto by cię zmuszał, byś niósł jego ciężar jedną milę, nieś dwie mile. Temu, cię, kto, temu, kto cię prosi, daj i nie odwracaj się od tego, kto chce od ciebie coś pożyczyć. Widzimy, że Pan Jezus nawołuje do tego, żebyśmy rezygnowali ze stratą często w, w sporze. Obiecuje nam błogosławieństwo, obiecuje nam, że nie zostawi nas, że się troszczy o nas. I taki, takie też widzimy wyjście ze sporu, które tutaj Abraham prowadzi z Lotem. Troszkę podsumowując tą naszą, nasze rozważanie. Czy możemy się zgodzić na niezgodność? Możemy się zgodzić na niezgodność. Pewna niezgodność jest możliwa między nami, ale musimy pamiętać, że dbamy o autorytet naszego adwersarza. Pamiętamy o tym, co nas łączy, pamiętamy o tym, że jest coś więcej między nami, że należymy do Jezusa. Nie powinniśmy od, osobiście odbierać takiej sytuacji, kiedy różnimy się między sobą zdaniami. Niewłaściwe wtedy jest mówienie, a ty taki i taki. Bardziej powinniśmy mówić o swoich uczuciach, tak? Ja się czuję w tej sytuacji niekomfortowo, niewłaściwie. To zawsze daje mi do myślenia, jak z moimi dziećmi rozmawiam, bo one jak się kłócą, to właśnie jak się nawarstwią emocje, to mówią, ale to ona mnie zdenerwowała. <laughs> Czy on mnie zdenerwował? To nie ja, to on. I ja zawsze wtedy im mówię, ale to ty decydujesz, czy się denerwujesz. To ty decydujesz, czy, czy te emocje, które się pojawiają, przekujesz w, w to, że na siostrę nawrzeszczy, że, że powiesz, że ona jest niedobra, czy powiesz, że jesteś smutny, że ci jest niedobrze z tym. Nie powinniśmy na pewno też wracać ciągle do, do tego, co nas dzieli, co nas oddzieliło.
Nie powinniśmy pielęgnować tej urazy, jeśli się pojawi, i zadbać o to, żeby się nie pojawiła ta uraza. Jeśli szanujemy drugą osobę, jeśli podkreślamy to, co nas łączy, jeśli mm, pamiętamy o tym, co nadrzędne w tym wszystkim, to na pewno łatwiej nam będzie, nie, nie, żeby nie doszło do zaostrzenia konfliktu takiego stopnia, który już nie będzie po, powodował korzyści, a tylko straty. No jak sobie tak radzić tak na, na co dzień? No bo przecież emocje się pojawiają, tak? Jesteśmy w danym, danej sytuacji, no i na pewno ciężko nam będzie tutaj rozważyć, tak postąpić, tak, tak postąpić. Jest to na pewno wyzwanie. Natomiast no, rozważyliśmy też na grupie właśnie różne sposoby, jak sobie ludzie radzą i tutaj padały takie podpowiedzi, że okej, ja się wycofuję na chwilę, wyciszam emocje, wracam do, do rozmowy po fakcie. Po, po tym, jak już, że tak powiem, przetrawiłem w sobie te emocje, wracam do rozmowy i, i jak gdyby wtedy już można prowadzić ją na innym poziomie. Podał, podał, podał też pomysł, okej, ale w sumie jak mi nie zależy aż tak bardzo, to w sumie mogę się zgodzić i pomimo, że coś stracę, to jednak cieszyć się z tego, że, że zachowałem, zachowałem pokój, zachowałem pokój. No bardzo, bardzo fajne, fajne, fajne myśli, tak? Żeby, żeby w ten sposób próbować nie, nie doprowadzić do, do narastania konfliktu w taki sposób, że już nie da się nic ratować. Powinniśmy szukać tego, co nas łączy, pomimo różnic. Przede wszystkim właśnie starać się wyłapać w pierwszej fazie powstającego konfliktu to, co mogę powiedzieć dobrego dla drugiej osoby. To, co mogę powiedzieć jej, żeby docenić, tak, żeby pokazać, że szanuję ją, żeby pokazać, że darzę ją autorytetem. Chociaż się nie zgadzam z tym, co mówi, ale tą osobę szanuję. Tą osobę darzę właśnie autorytetem pewnym.
W podsumowaniu chciałbym powiedzieć, że żebyśmy szukali zgody pomimo różnic. Jeśli są te różnice, starajmy się przede wszystkim szukać zgody. Mamy tutaj taki przykład apostołów, którzy kiedy tam, gdzie, gdzie było coś ważnego, starali się znaleźć kompromis, starali się znaleźć rozwiązanie wspólne. Myślę, że to powinno być naszym priorytetem. Myślę, że ważne jest, żebyśmy też uczyli się ponosić stratę, a czerpać przyjemność z utrzymywania pokoju. To jest wyzwanie dla nas, żebyśmy takie stanowisko zajęli, że okej, ja poniosę stratę, robię to świadomie i z radością po to, żeby utrzymać pokój. Takie wyzwanie nam daje Pan Jezus i myślę, że On tutaj jest tym, który trzyma to wszystko w ryzach. To, co widzimy na kartach Słowa Bożego, widzimy, jak prowadzą ludzie spór, że on nie posuwa się do pewnych granic. Że ludzie szanują się, że ludzie, którzy uczestniczą w tym sporze, darzą szacunkiem siebie. Także zachęcam ciebie, żebyś podjął to wyzwanie. Zachęcam ciebie, podejmij to wyzwanie. Kiedy narasta spór, spróbuj oddzielić emocje od y, szacunku dla tej osoby. Podkreśl to, że co nas łączy, doceń tą osobę. Spróbuj przemyśleć, czy nie warto ponieść stratę po to, żeby zachować pokój i mieć y, korzyść z tego. Może twój adwersarz y, też zmieni swoje zdanie, jeśli zobaczy, że ty jesteś pokojowo nastawiony, tak? Że nie ciągniesz y, tego, tego sporu. Z takim wyzwaniem chciałbym was, y, kochani, zostawić. Myślę, że troszeczkę nawiązujemy też do tego, co pastor mówił w zeszłym tygodniu. O tym, żeby nie mścić się samemu, żeby pozostawić pomstę Bogu, żeby nie odpłacać złem za zło, żeby dobro, dobrem zwyciężać zło. Że to nas odróżnia od tego świata. To nas odróżnia jako dzieci Boże. Chcemy siać pokój, chcemy, żeby Królestwo Boże było Królestwem pokoju i chcemy uczestniczyć w tym. Do tego was zachęcam.